Witam serdecznie w serii filmów, w której pokażę Wam, jak za pomocą Unity 3D zrobić prostą gierkę typu menadżer. Może to być menadżer sportowy, może to być menadżer piłkarski, które są teraz bardzo popularne. Ja zajmę się projektowaniem, tworzeniem menadżera drużyny RPG w świecie właśnie takim fantasy. Dlaczego coś takiego? O tym zaraz. Najpierw kilka słów o mnie. Ja zawodowo zajmuję się programowaniem od około 7 lat. Przez około 3 lata, 3 lata z hakiem zajmowałem się tworzeniem symulatorów 3D za pomocą właśnie Unity 3D. Teraz zawodowo zajmuję się obsługą stron internetowych. Natomiast od czasu do czasu coś w tym Unity siłą rzeczy jeszcze robię. Jeżeli interesuje Was, dlaczego zdecydowałem się na zrobienie takiego menadżera i dlaczego będzie to menadżer drużyny RPG w świecie fantasy, no to teraz o tym opowiem. Jeżeli Was to nie interesuje, to oczywiście ten fragment możecie sobie pominąć. Natomiast jeżeli Was interesuje, to już o tym opowiadam. Otóż ja wraz z synem tworzymy taką grę, budujemy ją od zera. Mój 7-letni syn bardziej pomaga mi ją testować niż tworzyć. Polega ona na tym, że mamy taki świat fantasy, on ma swoją drużynę, swoje minifigurki z klocków Lego, a ja z klocków Lego buduję mu światy, buduję mu tam lochy, buduję mu tam zamki, pola, lasy i on sobie po tym chodzi, spotyka przyjaciół, spotyka wrogów, spotyka potwory, walczy z nimi, rozwiązuje zagadki i tak dalej, i tak dalej. I po prostu tworzymy taką gierkę. Jest to już drugie wydanie tej gry. W pierwszym wydaniu tej gry mieliśmy już za sobą 13 misji, ta drużyna była coraz większa, no i właśnie pojawił się problem, bo im większa drużyna, tym więcej postaci, tym więcej statystyk do pamiętania, tym więcej umiejętności do zapamiętania, tym więcej przedmiotów do zapamiętania. No a poza tym mamy swoją drużynę, mamy tam na przykład 8 chłopków, 3 wysyłamy na misję, 3 wysyłamy na inną misję, jeden musi odpoczywać, bo jest zmęczony, jednego trzeba wyleczyć. No i teraz nie pamiętamy, czy ten już wyzdrowiał, czy ten już nie wyzdrowiał, czy ten już zdobył poziom, czy dopiero miał poziom zdobyć i właśnie po to jest nam taki menadżer. A ponieważ w tym pierwszym wydaniu było już więcej liczenia niż zabawy, postanowiłem stworzyć drugą wersję tej gry, dużo bardziej uproszczoną, dużo mniej statystyk jest, a te mniej statystyk odpowiada za o wiele więcej rzeczy, dlatego ta gra będzie o wiele prostsza, jednak mimo wszystko przydałby się nam menadżer, który po prostu będzie zapisywał stan między naszymi kolejnymi rozgrywkami, no bo między jedną a drugą rozgrywką najczęściej mija miesiąc, no i to się potem nie pamięta, jasne, to się zapisuje na kartce, że ten chłopek ma taki poziom, ten chłopek ma taki poziom, ten chłopek ma taki przedmiot, no ale te kartki się gubią, później nie pamiętamy, która kartka była ostatnia. No i wiecie, jak to z takimi grami bywa. Natomiast jeżeli Was interesuje jeszcze, jak taka gra wygląda, no to tutaj szybciutko Wam pokażę. Zademonstruję, jaką pierwszą misję do mojego syna przygotowałem. Wygląda ona w sposób następujący. Otóż tak, tutaj szału nie ma, ponieważ dużo klocków jest użytych. Tutaj mój syn będzie chodził i zdobywał misje, które będzie musiał wykonywać. Tutaj w pierwszej misji będzie szef, który powie, jeśli zdasz egzamin, no to będziesz mógł tam należeć do drużyny, tak? Mój syn tutaj będzie miał 3 chłopków, 3 bohaterów, to będzie ninja, to będzie druid, to będzie jakiś kapłan, żeby go tam leczyć, wiadomo.
No i tak, będę mu musiał tłumaczyć, na czym polegają jego karty umiejętności, więc przygotowałem tutaj takie pole szkoleniowe, taki plac treningowy, na którym tłumaczę, jak użyjesz takiej karty umiejętności, to ona w ten sposób oddziałuje, jak innej karty to oddziałuje w inny sposób i tutaj mu będę tłumaczył wszystkie karty ataków. Natomiast oczywiście karty są różne, ponieważ nie jest to tylko taka gra, gdzie się walczy, tam się szuka różnych rzeczy, robi inne rzeczy. I tutaj w takim małym lasku będę mu tłumaczył, jak działają inne karty. Jeżeli chodzi o same karty umiejętności, to wyglądają one następująco. No na razie tworzę te karty od nowa, bo tak jak powiedziałem, to jest już druga wersja tej gry, więc troszeczkę inaczej się tutaj obchodzimy ze statystykami. Jest to dużo prostsze wszystko. Na razie tworzę karty tylko do trzech podstawowych postaci, no i awers i rewers na razie mam zrobione i wygląda to tak, że na tyle karty mam napisane, narysowane, do kogo to jest karta umiejętności, że tą kartę umiejętności może odblokować tylko ninja, którego mamy. Tu jest poziom wymagania, który musi mieć, tu ile punktów doświadczenia musi zużyć, żeby ją odblokować. Jeżeli ją odblokuje, to tutaj jakimś tam ołówkiem albo długopisem robimy ptaszka. Natomiast tutaj są dalej wymagania, ile musi mieć siły, żeby ją odblokować, ile musi mieć zręczności, żeby odblokować i ile musi mieć skupienia, żeby odblokować. Oczywiście na starcie trzy pierwsze karty wszystkie będą odblokowane. Natomiast jeżeli chodzi o przód karty, to tutaj na razie jeszcze to wszystko muszę wypisać. Tu będzie nazwa umiejętności, tutaj dla kogo to jest, a tutaj jest koszt użycia, na przykład jeden punkt skupienia. Tutaj co ile można użyć tej karty, będą tak zwane znaczniki czasu, na przykład jeśli tu będzie znacznik 5, no to znaczy, że kładę 5 znaczników odnowienia, co turę ściągam jeden znacznik i po 5 turach znowu mogę użyć tej karty. Natomiast tu na dole jest piorun, czyli ile punktów akcji ta karta kosztuje. Będą karty, które kosztują 1 punkt akcji i będą karty, które kosztują 2 punkty akcji. Tu na dole jest opis. No i właśnie, żeby Tomek dobrze zrozumiał, na czym polega jaka karta umiejętności, to po to będzie nam ten plac treningowy, na którym mu po prostu pokażę, że jeżeli tu staniesz i użyjesz tej karty, to stanie się coś takiego, nie? Dobra, wracamy do opisu pierwszej przygody. No i oczywiście, jak już będzie wiedział, jakie umiejętności u jego nowej drużyny działają, no to wyślę go na pierwszą misję. W tej pierwszej misji będzie musiał odpowiedzieć na pytanie, dlaczego giną w sensie wieśniacy, tak? I trop będzie prowadził do takiego domu. Jak się do tego domu dostanie? Nie wiadomo. Może wyważy drzwi, może je otworzy, może wejdzie przez okno. Wszystko zależy od niego. No jak się już dostanie do takiego domu, no to oczywiście cała gra będzie rozgrywała się w domu. Oczywiście gra jest podzielona na akcje, na tury. W każdej turze każdy bohater ma dwie akcje. No i jak się dostanie do domu, no to tu są takie kolorowe pola. Oczywiście każde pole można zwiedzić. Jeżeli zdecyduje się wejść do środka przez drzwi, no to odkryje korytarz. Korytarz będzie wyglądał w następujący sposób. Oczywiście podczas gry ja to dociskam mocno, żeby to było stabilne, a teraz to tak tylko położę, żebyście widzieli, jak coś takiego wygląda. Jeśli uda mu się otworzyć drzwi, na przykład wytrychem, albo po prostu, ups, albo po prostu mu się udaje otworzyć, no to wtedy Wejdzie do pokoju i przykładowo w tym pokoju znajdzie coś takiego. Tutaj będzie stolik, jedzenie, będzie mógł je zjeść i będzie skrzynia, w której będą jakieś mało przydatne rzeczy. W drugim pokoju, jeżeli już tam wejdzie, no to tam będą oczywiście inne rzeczy. Jeżeli uda mu się wejść do drugiego pokoju, no to w tym drugim pokoju widzimy, tutaj jest kufer, który będzie trzeba otworzyć, są jakieś roślinki, będzie mógł je zebrać, będzie mógł je zbadać, może truciznę z nich zrobi, a może antidotum, może jeszcze coś innego. Jak się uda mu wejść do trzeciego pokoju, to tam są dowody zbrodni. Tutaj rozwiąże jakby już część zagadki. Tutaj będzie napisany na stole list czekał. No i ten list będzie dowodem w sprawie, tak? No a jeśli uda mu się otworzyć czwarty pokój, no to w czwartym pokoju będzie kominek i coś jeszcze. W czwartym pokoju będą schody na górę, na piętro. Ten domek jest dwupiętrowy. Jak uda mu się wejść schod, znaczy uda. I jak wejdzie schodami do góry, no to będzie mógł zwiedzać drugie piętro. Na drugim piętrze oczywiście będą znowu pokoje. No i te pokoje, wiadomo, w tych pokojach są różnego rodzaju szafy, nie szafy. Do szafy można przeszukiwać, to będzie rzucał kostką za przeszukiwanie, czy znajdzie lepsze rzeczy, czy gorsze. Tutaj, ups, tutaj znowu mi klocek został. No. W jednej szafie będzie klucz, w innej szafie też będą jakieś bibeloty, które będzie mógł odsprzedać. Oczywiście pojemność worka bagażu jest ograniczona. W tym pokoju też będą jakieś rzeczy do odkrycia. Tu chodzi o to, żeby on się zapoznał z mechaniką gry, natomiast jak za pomocą klucza uda mu się wejść do tego pokoju, no to tu jest drugi jakby etap zagadki do rozwiązania. Tutaj są już jakieś tam szkielety powiązane łańcuchami i kufer. W kufrze jest zaszyfrowana informacja. Jeżeli ją przeczyta, może wrócić sobie na dół. No i jak zejdzie schodami w dół i przeczyta informację, rozszyfruje ją, to tam jest taka informacja, że koło drzewa jest zejście do jaskiń. No i jeżeli pomogę mu oczywiście, bo on ma dopiero 7 lat, no to jak rozszyfruje tą zagadkę, no to będzie mógł wejść tutaj do jaskiń, do podziemi, gdzie jest trzecia część zagadki do rozwiązania. Jaskinię zbudowałem mu w sposób następujący. Jest to po prostu czarna płytka z takimi obramówkami, które reprezentują jaskinie i korytarze, po których można chodzić. Zaraz zobaczycie, jak to wygląda. Wygląda to w sposób następujący. Oczywiście zasady w jaskiniach, w ciemnościach są troszeczkę inne, żebyśmy w ogóle widzieli, co jest, to musi być płomień, tu wszędzie płomienie są. No i będzie schodził po drabinie tutaj, będzie mógł sobie tak chodzić. Jeżeli zdecyduje się przejść przez tą roślinkę, bo nie ma tu ciągłości, no to oczywiście tam będzie ukryty skarb.
Jeżeli uda się tutaj dalej, no to jak podejdzie wystarczająco blisko, no to zobaczy, że tu są też jakieś beczki, jakieś skrzynie i tu jest jakiś chłopek. Tutaj oczywiście jest ciemno, więc nie wiemy, jaki chłopek. Mamy tylko taki znacznik, że ktoś tu chodzi, kogoś słyszymy, ale jest ciemno, więc nie widzimy, kto to jest. Czy jest silny, czy słaby, czy jest to człowiek, czy to jest jakiś wężon, czy jest to jakiś ork, czy jeszcze coś innego. Natomiast jak dojdziemy tutaj na koniec, no to zobaczymy, że tutaj jest, kurczę, oni się tu już po prostu urządzili. Tutaj mamy 4 znaczniki, że jakieś 4 osoby się tam przemieszczają, mają swoje łóżka, szafy, mają bronie, kilofy, inne rzeczy. Widzimy, że jest tu bardzo ważna informacja, którą musimy przekazać władzy, która nas tutaj wysłała. Natomiast jeżeli zdecydujemy się przejść za ten krzak, bo widzimy, że tu nie ma ciągłości, to tutaj będzie cela z chłopkiem. No i nie wiem, czy ten chłopek tylko nam przekaże jakieś informacje, czy tego chłopka będziemy mogli uwolnić, o tym jeszcze muszę zdecydować. Natomiast jeżeli udamy się na drugi koniec, to tutaj też widzimy, że nie ma ciągłości, tutaj możemy ściągnąć ten liść. No i tutaj będzie takie zejście na dół, gdzie będzie kolejny skarb do odkrycia, tam prawdopodobnie będzie tylko złoto albo jakiś diament cenny. Dobra, no to tak z grubsza wyglądają nasze przygody. Oczywiście są rzucanie kostką, podejmowanie decyzji, uciekanie, skradanie się i tak dalej. No to tyle, jeżeli chodzi o to, jak te przygody wyglądają. No i jak się domyślacie pewnie, no to ta nasza drużyna rośnie, zdobywają doświadczenie, zdobywają, tracą punkty życia, punkty wytrzymałości i tak dalej. Po prostu potrzebny jest mi menadżer, który będzie pamiętał po każdej przygodzie stanu naszej gry i taki menadżer napisze. No to tyle, jeżeli chodzi o wstęp, a teraz możemy przejść do filmu właściwego. Dobrze, no to możemy przejść już do takich najbardziej konkretnych konkretów, jakie są. A więc tak, po pierwsze zobaczmy, jak moja cudowna aplikacja działa. Na razie jest to najzwyklejsze przełączanie się między widokami w naszym menadżerze. Kiedy odpalimy aplikację, to zachowuje się ona w następujący sposób. Mamy tutaj jakiś widok i mogę sobie kliknąć New Game, przenosimy się do innego widoku, możemy się cofnąć do poprzedniego. Możemy dać Load Game, przenosimy się do jednego widoku, możemy dać cofnij, wracam do poprzedniego. Tak samo naciskając Option oraz mamy Exit Game. Exit Game jest obsłużony w sposób poprawny, jednak jeżeli naciskam Exit Game, to się nic nie dzieje. Jak myślicie dlaczego? Odpowiedź jest niezwykle prosta. Otóż ten Exit Game ma wyłączyć aplikację, która będzie zbuildowana. A to nie jest zbuildowana aplikacja, ja jestem w edytorze, co prawda w zakładce Game, ale ciągle jestem w Unity. Dobrze, no to tak naprawdę to jest całe działanie naszej aplikacji. Na razie przełączanie się między widokami. Oczywiście z czasem tutaj w New Game będą chłopki do wyboru, bo tam ustawisz jakieś statystyki, jakieś imię, jakieś inne rzeczy. Na razie nie ma nic. Tak samo w Load Game będą tu gry do załadowania z datą, z różnymi informacjami, z nazwą. Na razie nie ma nic. Tak samo w opcjach będę tam, nie wiem, grafikę ustawiał albo głośność muzyki. Na razie nie ma nic, na razie się tylko przełączamy między widokami.
No i teraz tak, jak takie coś zrobić? Zacznijmy od hierarchii. Popatrzmy sobie do naszej struktury. Mamy tutaj coś takiego. Po pierwsze dodałem na samą górę nadrzędny obiekt Game Manager. On będzie posiadał wszystkie, czy to klasy statyczne, czy jakieś takie najbardziej podstawowe, zarządzające grą skrypty. A poza tym do naszego canvasu dodałem kilka Game Objectów. To wszystko to są zwykłe Game Objecty, tylko że oczywiście pozmieniałem im nazwy, żeby było to prostsze. No i teraz te Game Objecty, jak pewnie widzieliście przed chwilą, to są dwie proste rzeczy. One składają się z image'a oraz z buttona, który obsługuje jakieś zdarzenie. O tych zdarzeniach powiem za chwilę. Tak samo poprzedni Game Object, który u mnie jest widokiem, tu ma image'a i tu jest button. Analogicznie poprzedni. Widok nowej gry, to też jest na razie tylko image. Później tu dam jakąś grafikę, albo sobie wygeneruję, albo sobie jakąś znajdę. No i tutaj guziczek również obsłużony. Natomiast New Game jest troszeczkę bardziej skomplikowany, ponieważ poza image'em mamy cztery guziki, a te guziki wszystkie umieściłem w panelu. Po co je umieszczać w panelu? Powody podstawowe, takie najbardziej podstawowe są dwa. Po pierwsze, mogę je ładnie spiąć i mam jeden panel z guzikami i ta struktura, ta hierarchia tutaj jest bardziej czytelna. A po drugie, jeżeli do komponentu, którym jest panel, dodam nowy komponent, którym jest Vertical Layout Group, no to on wtedy mi się tak ładnie zachowuje, że jak się nie ruszam, to on mi te guziczki równomiernie rozstawia i dopasowuje. Oczywiście trzeba tu odpowiednie rzeczy pozaznaczać. No i jak pewnie część z Was się domyśla, jeżeli nie dodam komponentu Vertical Layout Group, tylko Horizontal, no to te guziki mi się ustawią w szeregu, a nie w pionie. Dobrze, to by było tyle, jeśli chodzi o hierarchię, o strukturę, a teraz powiedzmy sobie o samych skryptach. Otóż mam tutaj skrypty, dodałem sobie folder interfejsy, no i w interfejsach na razie mam jeden interfejs. Jest to najprostszy interfejs, jaki może być. On w sobie nie ma totalnie nic poza tym, że po prostu jest. Po co mi coś takiego? No on mi na razie służy za taki hashtag, zaraz zrozumiecie, jak go używam. Więc jeżeli chcecie zrobić coś takiego, jak ja zrobiłem, zróbcie sobie taki interfejs, który na razie nie ma nic poza tym, że istnieje. A poza tym, że mam taki interfejs, mam również 5 skryptów. Jak się domyślacie, mam skrypt do obsługi Opening Menu, mam skrypt do obsługi New Game, mam skrypt do obsługi Load Game, mam skrypt do obsługi Option Game. Te dwa Game Objecty nie specjalnie muszą Was teraz interesować, bo to będzie taka templatka w przyszłości, a to będzie taki... Tu będę testował różne dźwięki, obrazki i tak dalej, tu jeszcze też nic nie mam. Natomiast mam jeszcze jeden, taki najbardziej podrzędny, czy tam nadrzędny raczej, View Manager.
On jest w Game Manager. On będzie zarządzał tymi wszystkimi czterema widokami. Każdy widok coś robi, a tu jest klasa, która będzie zarządzać tymi klasami podrzędnymi. Dobra, no to teraz zobaczmy, jak te klasy są zbudowane. Jeżeli wezmę sobie Game Object Opening Menu, no to widzicie, że on ma dodany skrypt tutaj Opening Menu Manager. Jak go się dodaje? Jeśli nie wiecie, no to sobie po prostu bierzecie Opening Menu Manager, przeciągacie i puszczacie i już ten Game Object ma podpięty skrypt. Oczywiście ja nie chcę mieć dwa razy skryptu, to ja sobie go usunę. Jak takie skrypty wyglądają? Polećmy od najprostszego. Polećmy od widoku opcji. Co tutaj się dzieje w tym widoku opcji? Tutaj mam po prostu guziczka i chcę, żeby się zmienił widok. Jak to jest zrobione? Sprawdźmy. Otwieram Opening Menu Manager. Ach, nie trafiłem.
No, God!
Game Object Game Option ma skrypt Game Option Manager. No to szukamy go. Game Option Manager to jest coś, co dodałem tutaj. No i taki Game Option Manager wygląda następująco. On też nie robi nic specjalnego. On wiadomo, usinga tutaj mamy Unity. I on po pierwsze robi coś takiego, taką metodę sobie zrobiłem, Opening Menu Click, czyli jak się domyślacie, jest to obsłużenie kliknięcia tego guzika Opening Menu, żeby wrócić do widoku rozpoczęcia gry. I on robi coś takiego, że bierze sobie View Managera naszego, jego instancję i wykonuje metodę setActiveOpeningMenu. Co to jest? O tym sobie powiemy za chwilę. Poza tym, że obsłużyłem tutaj takie zdarzenie, no to jeszcze nawet nie jest zdarzenie, poza tym, że napisałem tutaj taką metodę, to widzicie, że zaimplementowałem ten interfejs, który nic nie ma. Po co ja go to implementuję, skoro on nic nie ma? Zaraz się przekonacie. W identyczny sposób wygląda Load Game. Load Game, jak widzicie, posiada skrypt Load Game Manager. Load Game Manager wygląda analogicznie. Mamy tutaj jedną metodę, Opening Menu Click, i to jest View Manager Instance i metoda Set Active Opening Menu. I ten mój skrypt Load Game Manager to dziedziczy również mój interfejs i Game View. Co my tu jeszcze mamy? Poza opcjami i Load Game mamy New Game. I New Game, jak się pewnie domyślacie, ten widok to jest znowu to samo. Mamy jedną metodę i zaimplementowanie interfejsu i nic więcej. Oczywiście jest to analogiczne, nie? Że naciskam Opening Menu, click i znowu po prostu chcę, żeby mój menadżer widoków, a dokładnie jego instancja, wykonała tą metodę. Jak to zrobić? Część z Was już się domyśla.
Jednak zanim przejdziemy do View Managera, zobaczmy jeszcze, jak jest obsłużone Opening Menu. Opening Menu ma w przeciwieństwie do pozostałych Game Objectów aż 4 guziki. Posiada on 4 metody. Po pierwsze, dziedziczę ten interfejs. Po prostu chcę, żeby każdy Game Object, który jest widokiem, posiadał ten interfejs. Zaraz wszystko stanie się jasne. Natomiast ma on 4 metody, które są przypisane do 4 guzików, do 4 buttonów. Mam New Game Click, Load Game Click, Game Option Click oraz Exit Click. Exit Click to chcę, żeby moja application zrobiła quit i to jest całe obsłużenie wyłączenia aplikacji. Natomiast jak tutaj widzicie, jest to analogiczne. Odnoszę się do View Managera, do jego instancji. No i guzik New Game Click ma mi zrobić Set Active New Game. Metoda Load Game Click ma mi zrobić w View Managerze, w jego instancji Set Active Load Game i analogicznie z Game Option jest to samo. Jeszcze Wam powiem, jak podpiąć takie zdarzenia. Robi się to następująco. Biorę sobie na przykład buttona New Game. Ten button jest tutaj i tutaj mam jego on-clicka, czyli to, co się ma stać, jeżeli kliknę w niego, nie? Oczywiście zdarzeń może być bardzo wiele różnych. Wiele rzeczy może się stać po jednym kliknięciu. No i teraz, jeżeli tu mam tego on-clicka dla tego buttona, to mogę mu przeciągnąć ten obiekt ze skryptem. Przeciągnąłem mu obiekt ze skryptem Opening Menu Manager, nie? No i teraz mój New Game ma tutaj przeciągnięty skrypt, który był w tym obiekcie. No i z tego skryptu Opening Menu Manager mogę sobie wybrać na przykład Load Game Click. No więc jeżeli teraz bym kliknął w ten guzik, to mi się zasadniczo otworzą dwa widoki, zarówno widok New Game, jak i Load Game. No ale tak nie chcemy, żeby działało, więc usuńmy sobie te... O nie! Więc usuńmy sobie te zdarzenia. Usuńmy sobie zdarzenie T, T i T. Dobra, więc tak się dodaje zdarzenia do guzików. No i pomówmy jeszcze o View Manager, bo to jest tutaj to, co zarządza wszystkim. Najbardziej podstawowy, najbardziej nadrzędny Game Object, Game Manager ma właśnie skrypt View Manager. I ten skrypt View Manager wygląda następująco. Na dzień dobry mam cztery publiczne Game Objecty. Game Object Opening Menu View, New Game View, Load Game View i Game Option View. To jest, jak sobie go zaznaczycie, ten obiekt i ten skrypt, to to są te cztery Game Objecty, które tu widzicie. Jak je podpiąć? Niezwykle prosto. Po prostu jeżeli chcecie, żeby tutaj był podpięty ten widok w tym skrypcie, to go chwytacie i przeciągacie i puszczacie. I już ten widok jest podpięty w tym skrypcie, w tym polu, w tym konkretnym skrypcie tego konkretnego Game Objectu.
No ale to jest oczywiście nie wszystko. Poza tym mam listę wszystkich widoków, a także mam statyczną instancję tego obiektu. No i teraz, jeżeli niektórzy z Was widzą, że mam na samym starcie statyczną instancję swojego obiektu, no to już niektórzy wiedzą, że jest tu użyty wzorzec singleton. I tutaj zasada jest taka, im mniej singletonów, tym lepiej, ale nie mniej niż jest to konieczne. W takich prostych aplikacjach kilka singletonów nie zaszkodzi. No i teraz tak, co się tutaj dzieje? Dziedziczy moja metoda ViewManager MonoBehavior, czyli obsługuje różnego rodzaju zdarzenia takie typowe dla Unity, jak na przykład Awake, czyli jak tylko ten obiekt w grze powstaje, to się ma stać to. Do statycznego pola on przypisuje tak jakby sam siebie, tak? I dzięki temu, że ten skrypt przypisuje sam siebie do statycznego pola, to mam do niego dostęp z każdego miejsca w aplikacji, tak? No bo wiemy, do czego mamy dostęp. Że czasami trudno jest z dostępami do różnych rzeczy, trzeba tam różnego rodzaju albo jakieś wstrzykiwanie zależności robić, albo coś, ale czasami wypada zrobić najprostszego singletona i mamy dostęp do konkretnego skryptu. Dobrze, więc tutaj mamy dostęp do ViewManagera, natomiast tutaj pod koniec Awake'a robi mi się coś takiego. Co to jest? To jest coś takiego, że z całych childrenów, a to jest Game Object najbardziej nadrzędny, czyli z wszystkich rzeczy, które są w aplikacji, pobieram wszystkie, tu można powiedzieć w uproszczeniu, obiekty, które dziedziczą, które implementują ten interfejs. Więc tak naprawdę dzięki temu, że te moje cztery skrypty miały zaimplementowany ten interfejs, to ten skrypt, który ma zarządzać tymi wszystkimi widokami, na dzień dobry ma listę wszystkich tych obiektów, bo on w Awake'u po prostu pobiera sobie listę game objectów z tym interfejsem. Dobrze, co my tu mamy dalej? Poza tym na starcie, start to jest taki, no start jest po Awake'u. Pierw we wszystkich obiektach się robi to, a później we wszystkich obiektach się robi, znaczy pierw we wszystkich obiektach się robi Awake, a potem we wszystkich obiektach się robi start, tak? Mamy tam w ogóle takie drzewo, ono jest dosyć bardzo rozbudowane w Unity, jaka jest kolejność wykonywania, no i później mamy te update, delete, update i tak dalej, nie? No i tutaj na starcie robię sobie set active opening menu. Co to znaczy? Że na starcie, na dzień dobry, jak skrypt już powstał i wszystkie awake'i we wszystkich skryptach się odpaliły, to teraz ten skrypt robi coś takiego, że robi metodę set active opening menu. A co ta metoda robi? Sprawdźmy. Ta publiczna metoda robi coś takiego, że wykonuje metodę już prywatną, set active view, czyli ona ustawia mi jakiś widok na aktywny. Jaki? No taki, który sobie wybiorę.
Publiczna metoda set active opening menu robi mi metodę, uruchamia mi metodę set active view i wybieram sobie widok, który ma mi aktywować. Analogicznie metoda set active new game, ona mi robi set active view na new game. No i analogicznie te pozostałe dwie metody. No i teraz sobie jeszcze sprawdźmy tylko, jak wygląda set active view. Ten set active view, on przyjmuje mi jakiegoś game objecta i teraz po pierwsze on ustawia mi wszystkie widoki, ich set active ustawia na false, czyli że nie są widoczne, a potem ten jeden widok, który sobie przyjąłem, ten game object, jego set active mi ustawia na true. Więc przypomnijmy sobie jeszcze raz, jak to wyglądało na przykład w load game. W load game miałem jedną metodę i ta metoda odnosiła się do view managera, do jego instancji i wykonywałem set active opening menu i było to możliwe z dwóch powodów. Po pierwsze dlatego, że zastosowałem tu singletona, mam statyczne pole, a ponieważ jest statyczne, jest widziany z każdego miejsca, czyli w każdym skrypcie mogę się do niego odnieść. No a mój menadżer widoków ma cztery publiczne metody, które aktywują jakiś z widoków. Najpierw wszystkie widoki ukrywam, a potem jeden odkrywam. Czy wszystkie robię niewidoczne, a jeden robię widocznym. Czy mówiąc jeszcze dokładniej, wszystkie dezaktywuję, a potem aktywuję sobie jeden, który mnie interesuje. No i to by było tak naprawdę chyba wszystko. Myślę, że o niczym nie zapomniałem. Wracając do mojej gierki, za niedługo się okaże, co tutaj dodam jeszcze. Napiszcie mi proszę w komentarzu, ponieważ wiadomo, że branie o komentarzu musi na końcu być. Napiszcie mi w komentarzu, czy to, co mówię, jest jasne, czy jest niejasne, czy mówię dobrze, czy mówię niedobrze, czy powiedzielibyście to lepiej, czy może coś inaczej powiedzieć, czy może coś zmienić, czy może coś usunąć, czy może coś dodać. Napiszcie mi proszę, jak to widzicie, żeby te filmy, które będę robił, były jak najlepsze dla Was. Dzięki temu więcej osób będzie oglądać, dzięki temu więcej osób zobaczy jakąś reklamę, dzięki temu również mi wpadnie jakiś grosz. No i to by było chyba tyle na razie. No to trzymajcie się. Cześć!